Giuliano kocha karty. Ale te nie zawsze odwzajemniają jego uczucia.
Skąd z pańską reputacją chce pan wziąć takie pieniądze? Jest taki bogaty kraj, w którym żyją łatwowierni ludzie.
Zdesperowany Włoch wyjeżdża do Rosji.
Nowy pan przyjechał. To może zagramy partyjkę w karty. Tak dla zabawy.
Tam na pewno uda mu się odegrać, szczególnie z pomocą trójki nowych przyjaciół.
Będziemy wyszukiwać panu klientów. A pan z pańskim talentem w 4 dni przegrają wszyscy w mieście.
Kiedy zaczną realizować swój plan, rezultat przekroczy wszelkie oczekiwania. Gracze
Na kanale Wojna i Pokój.